Witam Państwa, Radosław Niziołek, gość sportowy, a dzisiejszymi moimi Państwa gośćmi są Andrzej Gaweł, trener sekcji ciężarowców Agrosu Zamość. Witam Ciebie, Andrzeju.
Witam, witam Państwa.
I Agnieszka Kuczmaczewska, zawodniczka.
Dzień dobry.
Andrzej, dlaczego ciężary trenujesz?
Ciężary zacząłem sam jako zawodnik trenować w dziewięćdziesiątym dziewiątym. Po skończeniu szkoły podstawowej poszedłem do liceum, do Hrubieszowa. Tam moje pierwsze kroki stawiałem w Z S P numer jeden w Hrubieszowie. Tam <clears throat> można powiedzieć, że dostrzegł moje predyspozycje trener Tarnawski, trener Czerniak. I zacząłem tam swoją przygodę, zacząłem treningi i tak do dziś dzień. Później skończyłem tą szkołę, zdobyłem jakieś medale na Mistrzostwa Polski, dostałem się na A W F. I na A W F-ie już dalej rozwijałem swoje zainteresowanie. No już w tym momencie to sport.
Co się stało, Andrzej, że reaktywowałeś sekcję Agrosu Zamość? Bo ona przez jakiś czas nie istniała.
Tak, sekcja zakończyła działalność prawdopodobnie, jak dobrze pamiętam, w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Później przez piętnaście lat nic nie było, znaczy nic nie było, no nie było to prowadzone, nie było trenera, który się tym by zajął. I prezes Konrad Firek zaproponował, po skończeniu studiów już byłem absolwentem Akademii Wychowania Fizycznego, żebym taką pracę podjął, żebym podjął się zajęcia rozkręcenia tego, tych ciężarów w Zamościu, bo duże miasto, wielki potencjał, ale brak ciężarów.
Agnieszko, dlaczego trenujesz ciężary? Jako kobieta to taki sport bardzo ciężki jak dla kobiet.
Dlaczego trenuję? Spodobało mi się to, we wrześniu odbyły się w tej szkole właśnie zawody. Wtedy przyszłam pierwszy raz i jakoś spodobało mi się. Zafascynowałam się tym.
A koledzy w szkole ciebie się nie boją na przykład? Że masz taką siłę, że możesz ich podnosić?
Znaczy, czasami z żartami podchodzą do mnie, ale tak nie wszyscy okej do mnie.
Może nam przedstawisz, Andrzeju, sukcesy twojej sekcji.
Największe sukcesy, bo sekcja istnieje dopiero trzy lata, osiągnąłem w tym roku. Znaczy osiągnęliśmy wspólnie. Agnieszka Kuczmaszewska zdobyła brązowy medal na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży. Przegrała tylko srebrny medal wagą ciała sto gram, sto gram. No niestety, no, czasem tak bywa. Szymon Wójtowicz na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży właśnie również zdobył medal brązowy. I Rafał Kołtyś, już kiedyś rozmawialiśmy o tym, również no, też brązowy medal. No, za, No, zacząć trzeba od czegoś nawet. Od...
Mistrzostwa w Puławach Polski, tak?
Tak, Mistrzostwa Polski były w Puławach juniorów, on już troszeczkę starszym zawodnikiem. Od początku właśnie to jest jeden z pierwszych zawodników sekcji w ogóle, jakie, jacy by, byli. No i efekty pracy trzech lat zaowocowały medalem na Mistrzostwach Polski.
Może byś przedstawił widzom jako trener, jak wyglądają wasze przygotowania do zawodów? Jak, gdzie trenujecie, ile razy dziennie trenujecie?
Trenujemy codziennie, znaczy pięć razy w tygodniu, czasami sześć, w zależności od potrzeby i jak mamy, jaki jest okres, czy to jest okres przedstartowy, czy to jest okres startowy, czy to jest okres roztrenowania. Treningi odbywają się w zespole szkół numer pięć w Zamościu, na Szczebrzeskiej, na siłowni, którą, jest, którą udało się nam w pewien sposób wyremontować, te pomieszczenia garażowe. Udało się to wyremontować dzięki przychylności władz miasta, dyrektora. Udało się to jakoś odremontować. Tam trenujemy pięć razy w tygodniu. Treningi się odbywają od czternastej do osiemnastej, bo są dwie grupy treningowe. I zaczynamy od, od prostych ćwiczeń. Przy młodszych grupach o, trenują oni trening ogólnorozwojowy, rozciąganie. Bardzo ważne jest podnoszenie ciężarów, wbrew pozorom, jak to wszyscy mówią, że tutaj tylko aby pakować, aby pakować. Nie, niestety trzeba być dość sprawnym. Dlatego ja dużą wagę przykładam do tego, żeby oni się dobrze rozciągali, żeby to był trening na początku gimnastyczny. Później wchodzimy na trening objętościowy, że są to, jest to duża ilość powtórzeń technicznych, bo to jest trudny sport dość technicznie i, i trzeba włożyć wiele pracy, żeby...
Monotonny bardzo.
No, dość monotonny, ale myślę, wydaje, że oni się cieszą, że się poprawi o kilogram, o pół kilograma, że yy, na masie stracą, bo dziewczyny, na przykład miałem dziewczynę, która schudła dwadzieścia kilogramów od treningu, tylko dieta, trening. I tak wchodzimy, a starsza grupa już trenuje w zależności od okresu, bo oni już bardziej startowaliśmy w tym roku w drugiej lidze, zajęliśmy o jedenaste miejsce z chłopcami. Yy, I trenujemy, myślę, że już, już na jakimś tam poziomie.
Agnieszko, ja Ciebie się zapytam o dietę. Czy jest bardzo ważna w Twoim sporcie?
Znaczy dla mnie teraz jest ważna, ponieważ waga mi idzie w górę, a muszę do mistrzostw trzymać.
Jak właśnie trzymacie, jak Wy to pilnujecie? Czy jest codziennie jakieś ważenie, odpowiednie odżywianie?
Tak, jest właśnie odpowiednie odżywianie i też codziennie trzeba się ważyć, żeby sprawdzać, czy ta waga nie skoczy, nie, za bardzo nie zmaleje, żeby tak utrzymać normę.
A co jesz na śniadanie?
Śniadanie, no to właśnie śniadanie jest najważniejsze, bo trzeba porządnie zjeść. Później obiad taki lekki, żeby przykładowo ziemniaków nie jeść, bo to no po prostu nie, niepotrzebne jest.
Tuczą, bardzo tuczą ziemniaki.
Dużo węglowodanów, dużo, tak.
Tak, tak. I kolacja taka lekka, od osiemnastej najlepiej nic nie jeść.
Agnieszko, przedstaw zawody. Jak odbywają się u Was zawody? Jak one wyglądają?
No, jak zawody. Przed startem oczywiście trzeba się rozgrzać porządnie. Rozgrzewka jest, wchodzi się do pewnego ciężaru i później już na to główny pomost się wchodzi, gdzie trzeba pokazać po prostu, na co cię stać.
W jakiej kategorii ty startujesz?
Jak na razie startuję w czterdzieści osiem, czasami pięćdziesiąt trzy.
W juniorach to juniorzy, młodzieżowcy,
Junior młodszy.
Junior młodszy.
junior młodszy. <clears throat> Od kiedy, Andrzej, powiedz mi, można trenować ciężary?
Podnoszenie ciężarów można trenować już od dwunastego, startować można od trzynastego roku życia, ale trenować można już od dwunastego, można nawet wcześniej, bo to u tych młodszych dzieci są to naprawdę te ćwiczenia z piłkami, z, na kij od miotły. No, Agnieszka nawet sama się uczyła, na kij od miotły rozciąganie, bo to bardzo ważna rzecz. I, i te dzieci po prostu mogą od dwunastego roku życia śmiało przychodzić. Jest to lekki wtedy trening, trzy razy w tygodniu, z elementami ogólno, z gimnastycznymi i ogólnorozwojowymi. Piłka nożna na przykład też może być. Gramy w kosza czasami. No niestety większość moich zawodników opiera się na szkole licealnej, nad czym staram się bardziej popracować, żeby to było gimnazjum, bo zależy mi na tym, żeby młodzież z gimnazjum przychodziła. Im wcześniej się zacznie, tym sukces może być większy, gdyż każdy sport zaczęty w odpowiednim wieku wiąże się, no trzeba trenować wcześniej.
A jakbyś, Andrzeju, zaprosił kobiety do trenowania ciężarów?
Jak dziewczyny?
Tak.
No, na pewno poprawia się sylwetka. Wbrew y, <clears throat> temu, co, coś, co jest... Y...
Myślę, że kobiety myślą, że jeżeli się uprawia ciężary, to zaraz duże mięśnie.
Tak, właśnie, o to, to myślę, że duże nogi, że, że widać po Agnieszce, że ona nie jest, trenuje już troszeczkę solidnie, nawet była, jest w kadrze narodowej, była powołana na ośrodek olimpijski i nie jest to po prostu dziewczyna, która dużych gabarytów, bo każdy kojarzy ciężary z, albo z małymi ludźmi, albo z ludźmi, którzy są otyli, a nie jest, nie jest.
Yy, długie, tak. Czyli ciężary bardzo dobrze sprawdzają się dla sylwetki kobiety, na przykład do treningu.
Oczywiście, tak. Bardzo dobrze się sprawdzają właśnie, żeby tą sylwetkę poprawić i wzmocnić też. Eliminują pewne wady postawy jeszcze w pewnym wieku, można wyeliminować, bo to jest sport, który wykonywane są ćwiczenia równomiernie. Napięcie mięśni jest równomierne i nie, nie, nie wchodzą tutaj żadne skrzywienia, jeżeli o to chodzi, w grę, bo ćwiczenia są izometryczne.
Zapytam Cię, Andrzej, o kontuzję. Czy często się zdarzają kontuzje u Was?
W każdym sporcie się zdarzają kontuzje. U nas mi się wydaje, że nie jest to takie kontuzjogenne, jak na przykład już się tej piłki nożnej może uczepię, ale tam jest dużo tych kontuzji. W, w siatkówce jest sporo kontuzji. U nas też się zdarzają kontuzje, ale mi się wydaje, że nie w większym stopniu niż w innych sportach.
Agnieszka, Twoje plany na przyszłość?
Moje plany?
Znaczy jeszcze do końca nie wiem, co chciałabym robić. Tak jak...
Będą związane ze sportem?
Tak, chciałabym ciągle mieć coś wspólnego z ciężarami, ponieważ jest to piękny sport. I myślę, że tak jak trener pójdę na A W F do Białej. I później jeszcze nie wiem.
Może zostaniesz też trenerką?
Zobaczymy. Możliwe. <laughs> Zobaczymy.
Brakuje mi na razie asystentki, asystenta, bo jest duże zainteresowanie dzieci.
Andrzej, wspominałeś, że, że się przygotowujecie do turnieju. Jaki to turniej teraz?
W czwartek wyjeżdżamy na Mistrzostwa Polski do lat siedemnastu. Będzie, będę miał sześciu reprezentantów z Agrosu, trzy dziewczyny, między innymi Agnieszka, która ma szansę zdobyć medal może już koloru innego niż tylko brązowy. I trzech chłopców. Chłopcy mają troszkę mniejsze szanse, ale są to początkujący zawodnicy i myślę, że za rok będzie dużo lepiej. Ale starałem się, solidnie przygotowujemy się. Jedziemy, są to zawody w Katowicach, czterodniowe.
Może na koniec zaprosisz e, osoby chętne do trenowania ciężarów. Kiedy macie treningi, o jakich godzinach i w jakim miejscu?
Treningi odbywają się w zespole szkół numer pięć w Zamościu od godziny czternastej do osiemnastej. Wszystkich chętnych zapraszam, bo nikogo nie robię tak jakby selekcji, że ktoś jak nie, nie, nie nadaje się, mówię. Jeżeli ktoś ma słabsze możliwości, to nikogo nie...
Może być to osoba starsza, to nie musi być młoda osoba też, tak? Może do Was przyjść na przykład pan w wieku czterdziestu lat czy pięćdziesięciu.
Tak, może być, tak. Jeżeli w weteranach chce startować, dlaczego nie? Mam kolegę, który przychodzi, trenuje sobie, ma ponad, grubo ponad trzydzieści pięć lat, yy, znaczy no grubo, się obrazi na mnie. Ma około trzydziestu pięciu lat, bardzo dobrze się spisuje, podnosi ciężary w granicach stu trzydziestu do stu czterdziestu kilogramów. Mówi, że to bardzo korzystnie dla niego wpływa na, na zdrowie i na samopoczucie.
Życzę Wam powodzenia na turnieju, żebyście jak najwięcej medali <clears throat> przywieźli. Dziękuję Wam za dzisiejszy program.
Również dziękujemy za zaproszenie.
Dziękujemy.
Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia za tydzień.